O Robloxie. Roblox Quiz. Napisz swoje imię. I, mm, cześć. I mojego prawdziwego imienia nie możecie znać. Ro- czy Roblox jest fajny? Roblox kozak. Zgadzam. Tak. Kolejny. Czy Happy to Happy to są cheaty do Robloxa? Tak? Hmm. No są chyba. Czy grałeś kiedyś w Robloxa? Tak. Czy Roblox jest płatny? Raczej nie. Czy Roblox jest lepszy od Minecrafta? Nie. Jak to? Nie wiem. Czy w Robloxie Studio robi się grę do Robloxa? Tak. Czy kto, ktoś w Robloxie zrobił Minecraft? Tak. Czy w Robloxie jest Skyblock Island z Minecrafta? Tak. Co tak? <laughs> Nie wiem, które tak. Wszędzie piszę tak. Jak się nazywa, nazywa moje konto w Robloxie? O, zgadłem. Co to jest za postać? Steve, nie wiem, byca. Jak był, była kiedyś waluta w Robloxie? Tickets. Kiedy, kiedy powstał Roblox? O! Mm, tego to ja już nie widziałem. Czy ten quiz ci się podoba? Tak. To był żart, kiedy moja gra na Robloxie się stworzyła.
Co? Co? Ja nie wiem, kiedy twoja gra się... Kiedy moja pierwsza gra wyszła w, na Roblox. <laughs> Ja nie wiem, która twoja gra pierwsza. Wy- Jesteś w połowie. Eee, tak. O. Mm, pokażę. Mm. I... No, jeszcze raz spróbujemy ten quiz zrobić. Rozpocznij ponownie. Próbuję. Znowu. To nie ja. Mm, Rozpocznij quiz. E, Roblox Kozak. E, Tak. Wygrałeś w, w Roblox. Tak. Mm. I tak. Nie przypominam. I, i, nie wiem. Czy w Robloxie Studio robi się gry? Tak. Tak. Tak.